Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu i dziś, moi drodzy, dokończymy w końcu dekorowanie mieszkania na Halloween. Słuchajcie, muszę się Wam pochwalić, ponieważ zrobiłam dzisiaj 98 pierogów. 98 pierogów, słuchajcie, dokładnie to wczoraj zaczęłam troszeczkę tak wieczorem, zrobiłam około 40, ale robiłam je, słuchajcie, do pierwszej. Musiałam wziąć i wszystko dać do lodówki i stwierdziłam, że po prostu rano wstanę i dzisiaj po prostu dokończę. Dokończyłam, moi drodzy, wyszło 98 pierogów, słuchajcie, ja w ogóle chyba otworzę jakiś biznes. Będę robić pierogi i sprzedawać, bo wyszły naprawdę pyszne. Także to jest właśnie, słuchajcie, mój plan na życie. W każdym razie od razu jak skończyłam lepić pierogi, posprzątałam tylko w kuchni i zabrałam się za vloga. Stwierdziłam, że nie będę marnować czasu, włączę, zacznę tego vloga. Zanim zaczniemy dekorować chałupę, to musimy posprzątać u Maxa w pokoju. Zaraz wam pokażę, co się tam dzieje, bo nie no, to jest po prostu istny dramat. Chyba tak grubo w jego pokoju nigdy nie było, naprawdę, nigdy nie było. Pięknie, piękna wieża.
Uwaga!
No właśnie. Wszystkie pojemniki powyciągał, walizka, wszystko, łóżko, słuchajcie, dzisiaj to łóżko w ogóle było na środku, bo on przesunął łóżko, bo tam upadło autko, więc przesunął całe łóżko, żeby wyciągnąć autko. Wszystko tu jest. Wszystko, wszystko, wszystko. Wczoraj mu zawiesiłam tutaj takiego duszka, bo się przyczepił, że chce już otworzyć.
Mamo!
Nie dawał mi spokoju, więc stwierdziłam, że mu zawieszę, ale muszę dzisiaj jeszcze powiesić firanki.
Mamo!
Co? Nie firanki, tylko zasłony. Co jest?
Mamo, to moje autko, bo ja
A ja nie wiem, gdzie jest twoje autko, szukaj sobie. Tu jest twoje autko, a tutaj też są zabawki, proszę bardzo, w całym pokoju.
Nie, to nie to autko.
A które autko chcesz?
To było takie niebieskie, jak ja mam ten kolor.
A to, co to jest za autko tu?
A nie było, to było takie ciałe.
Całe niebieskie? To gdzie dałeś?
No.
Także, moi drodzy, nie będę przedłużać, zabieram Maksymiliana i sprzątamy w tym bajzelniku, bo tak jak słyszeliście, nawet nie może znaleźć autka, więc lecimy.
Mamo,
No i posprzątane, słuchajcie, fajnie by było tak przyłożyć rękę do aparatu <laughs> i by było fajnie posprzątane. Powiesiłam Maksymilianowi jednak tego ducha tutaj na środku, wyprasowałam firanki, powiesiłam, powiem wam, że się mega mocno upociłam, bo żeby powiesić te zasłony, znaczy naprawdę trzeba dużego wysiłku.
widzowie, czekam.
Wleciał mały szogun. No co?
Taka autko mam.
No, jak myślisz, jak długo będzie czysto w pokoju? Jeden dzień? 5 dni będzie czysto? Okej. Obiecujesz, sztama?
Nie.
Zakładamy się?
Nie.
Nie zakładamy się, czyli jednak nie 5 dni. Ty jesteś obłe. 2 dni? A czy jednak zmieniłeś z 5 na 2? No dobra.
Dobra, walczymy.
Może jeszcze...
Mama tak mówi, że walczymy.
My walczymy, ty! Szalałeś? Ty jesteś chyba za mały na walki.
Nie lubimy sumo.
Sumo! To nie, to ty z tatą rób sumo. Ja to słuchajcie, popatrzcie. Mnie tylko raz walniecie, ja mam już od razu siniaki.
Ale nie sumo.
To są siniaki po moim treningu MMA, także...
Nie
Co?
Chcesz sumo?
Tak, dobrą.
Ze mną.
Tak.
<laughs> No, na pewno.
No to...
Gotowałam tutaj tą resztę tej całej pajęczyny, ponieważ ona, tak jak widzicie, jeszcze nie jest dokończona. Chcę tylko zejść tutaj na dół, ale już nie będę, wiecie, pokazywać wam tego wszystkiego. Po prostu wrócę do was, jak to będzie to już tak skończone całkowicie.
Mamo, mamo,
No i pajęczyna skończona. Zobaczcie, dołożyłam właśnie tą stronę tutaj. Dołożyłam też pająków, gdzieniegdzie jeszcze. I prezentuje się to tak.
mamo, powinnaś pomóc mi.
Mega zarąbiście to wygląda. Ja powinnam ci pomóc? No sorry, to ty to wybrałeś taką zabawę, no to teraz układaj. Zabieram się, słuchajcie, za to. Na to w ogóle nie mam planu.
I zobacz, mamo, pokaż, pokaż.
Nie mam żadnego. Na to o.
To moje?
No to nie jest twoje, musimy gdzieś to powiesić. Ale nie mam totalnie zielonego pojęcia, gdzie mogę...
To moje pokoje, moje pokoje, moje pokoje.
W twoim pokoju jest już duch. W twoim pokoju...
A ja to cię.
A gdzie mam to dać? Nie będziesz się bał? W nocy?
Nie.
No dobra, pokombinujemy coś u Maxa w pokoju.
No to już. Dawaj.
Zobaczymy. Co?
Tak.
Już?
No.
No dobra.
Poczekaj.
Plus dodatkowo mamy jeszcze takie coś wiszące, to też świeci.
To też ja też chcę.
I mamy pająki, które gdzieś tutaj jeszcze myślę, że na jakąś ścianę damy, albo tu gdzieś obok obrazów, także zobaczymy.
Co chcecie, mamo? Mamo, co chcecie?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mamo, to...
Dodałam tutaj jeszcze takich pajączków i jeszcze tutaj...
Mamo, cicho.
Cicho, dobra, cicho. I tutaj takiego jeszcze jednego pajączka. Tutaj włożyłam już baterię do tego lampionu. I miałam ogólnie na początku gdzieś go powiesić, ale stwierdziłam, że do twojego pokoju damy, co?
Tak.
Dobra, no to gdzie? Które miejsce?
Tam, tam, tam.
A może położymy go tu, zobacz. Żeby tak ci ładnie, bo tutaj duch świeci, więc tu niech lampion będzie świecił, o. Tu o, co ty na to?
Tak. A ja gasimy światło i lampę.
Będzie fajnie? No to zgasimy.
Pa!
No, jeszcze nie jest tak ciemno na dworze, więc nie ma takiego efektu.
I patrzcie. Widzicie, jak tu świeci? Duch i ja.
I co to jest? Jak to się nazywa?
Piątka.
To jest lampion.
Ja, no. I patrzymy jeszcze to.
Lampion. To co, robimy tą pajęczynę? Na twoim tym? Tak myślałam, że chyba tutaj tą pajęczynę zawiesimy.
O, tak, tak.
Pomożesz mi?
Może, ale czekaj, jak ja palę wszystko, to ja palę.
Wczoraj moja mama jeszcze kupiła Maksymilianowi tutaj takie dwie naklejki, Marshalla i Everest, tak?
Eweje. A ja lubię Masaja.
No wiadomo.
I Eweje też lubię.
Tak? O.
I już tam.
Ale będziesz miał świecący pokój.
I zaczynamy. Mamo, zaczynamy już.
Dobra, w ogóle patrzcie, już jest syf, nie? Także fajnie, Max. Mamy coś, słuchajcie, takiego dziwnego.
Tak.
Ale uwaga, nie ciągnij tak mocno tego.
Ej, ja tam widzę.
Ale bo rozwalisz, musimy to robić powoli i ostrożnie.
Uuu.
Trochę tak to rozdziabałam, to jest w ogóle coś takiego...
Mamo, patrz.
No, Maksym, a wiesz, że zaraz to będzie zepsute?
Pam.
Zobacz, to jest taka siatka. Taka o, śmieszna.
Cia.
Na zdjęciu było pokazane to, jak ta siatka była taka rzucana na coś. Zejdź, Maksiu, z tego.
Nie.
No to ja ci nie zrobię tego w twoim pokoju. Ja to zrobię u siebie w pokoju.
I chyba zrobimy to tak, że zawiesimy to.
O, robimy kosztę.
Nie kosz, tylko chyba zawiesimy to na obrazy i taśmą dwustronną gdzieś poprzyklejamy jeszcze. Zobaczymy, co z tego będzie. O, zobacz, jak ci się podoba.
No, fajno.
O, strasznie trochę, co?
No też.
Kurde, nie mamy tutaj o co zawiesić. Fajnie, jakby coś tu było takiego. A nie wiem, czy mi ta taśma klejąca, ta dwustronna znaczy, nie wiem, czy ona mi utrzyma, bo to jest takie dosyć cięższe niż ta pajęczyna wcześniejsza.
Mamo. O!
Ale fajnie by to wyglądało, co, Max? Chciałbyś takie coś mieć?
No.
O! Coś takiego byśmy zrobili.
Tak.
To by w ogóle fajnie wyglądało na zasłonie, ale ta zasłona jest co chwilę ruszana, co chwilę jest przewijana, wiecie, w prawo, w lewo i to by się po prostu poniszczyło.
Tak, mamo.
Także, no co, no chyba tutaj to zostawimy.
O, mamo, patrzcie, mamo, na mnie.
Dobra, idę słuchajcie, po taśmę dwustronną, zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczcie, jaki sztos! Ej, to serio? Mega zajebiście wygląda. Serio, naprawdę. Na początku myślałam, że to tak samo jak z tą pajęczyną. Myślałam, że będzie taka, wiecie, średniawka, ale kurde, no naprawdę fajnie to wygląda. Zaraz Wam pokażę z bliska, ale jeszcze chcę Wam pokazać, że tutaj do tego są jeszcze takie nietoperze, które właśnie zaraz przykleję i po prostu pokażę Wam już, jak będzie taki finalny efekt. No i patrzcie. Ej, to mega wygląda, serio. Maksymilian, tylko musisz uważać, bo jak to ruszysz tutaj, to to spadnie, bo to jest wszystko tak delikatnie zawieszone. Jak chcesz, żeby to spadło, to zaraz spadnie i już nie będzie pajączek tego, siatki takiej. Ja już ci ostatni raz zrobię coś takiego.
Mamy mi domek?
Podoba ci się?
No.
Na pewno? Cieszysz się?
No zobaczymy, jak będzie ciemno.
Nie wiem, tak średnio. No.
Tata!
No, jak ciemno też mega fajny efekt ma.
Tak.
No. Ej, słuchajcie, mega to wygląda, naprawdę fajnie.
Małem pomysł.
Jak dla dziecka myślę, że to fajnie, fajny klimacik. Tutaj jeszcze dałam takie dwa dodatkowe.
Patrz, kółko za mamą.
Co? Jakie kółko?
Tam na górze.
A no, odbija kółeczko. No, od lampiona. Bardzo fajnie, jestem zadowolona. Mam jeszcze kilka takich pająków. Wezmę te trzy.
Daj mi.
Masz tego jednego. I naklej tam gdzieś na tą.
Daj mi siśkę.
Dobrze, ale weź nie gnij je, nie gnij ich znaczy. I przyklej tam, gdzie chcesz. Tak myślę, że po prostu przykleimy tutaj może z dwa albo trzy takie pajączki.
O.
Tutaj? Przy tej... A, nawet dosyć fajnie to wygląda.
No daj mi drugiego.
No dobra, masz, przyklej. A o nie! A weź przyklej gdzieś tutaj. Nie tutaj, nie tak blisko. Teraz gdzieś indziej. Na przykład tu przyklej. O, tu.
O tu.
O, bo na przykład tu. No. A tego damy na górę, okej?
Drugiego mi daj.
Albo dobra, gdzieś ten na dole daj. A daj gdzieś kubok marszala. Tam gdzieś na ścianie przyklej. No, na przykład tu. No fajnie. No jeszcze raz.
O!
Nie, no bomba. Fajnie. Uważaj.
Mamo, nagrywaj mnie.
Nagrywam cię, nagrywam cię. Sprzątasz? No to ładnie sprzątaj. Zrobiłam Maksymilianowi domek. On teraz tam siedzi w sypialni. Ja się położę.
Ale mam fajny domek! Jak tu wygodnie jest. W ogóle zobaczcie, on sobie tutaj poduszki położył, lampion sobie tu położył, a od zewnątrz wygląda to tak, to jest taki, Boże, nie pamiętam, jak się nazywa ten domek. Tak jakoś śmiesznie, ale w każdym razie wygodnie jest, wygodnie jest. O, proszę bardzo. Maksio, chodź do domku! A ja tutaj się położyłam już. 3 sekundy. Ja się już tu położyłam. Raz, dwa, idzie, trzy.
Mamo!
<laughs> Co?
<laughs>
Z drugiej strony musisz wyjść, żeby tam spojrzeć.
Drugie?
No. Hello? Co pan ma do sprzedania? Ja nic nie chcę. Ja nic nie chcę, ja dziękuję.
Poduszkę.
Poduszkę?
Tak.
A ile pan chce za tą poduszkę?
10.
Złotych? Dobra, zadychę poduszkę? O, jak ja cię kocham.
Moje autko.
Jak ja cię kocham.
Tak, potem tam autko.
Co? Max, rozwaliło nam się dom, nam się rozwali. Złamało się.
Widzę cię.
<laughs> Co będziemy robić?
Robimy ciasteczka. A ja sam to robię.
Ciasteczka. Dobrze, zobaczymy, czy dasz radę.
Nie potrzebuję pomocy.
Nie potrzebujesz pomocy? No to dawaj, no to rób sam, no proszę.
A ja tu nie mam.
No ale nie potrzebujesz pomocy? No to rób, proszę. Weź se mąkę.
A gdzie moka? Tu nie mam.
No nie potrzebujesz pomocy. Czyli chyba potrzebujesz pomocy, tak? No, chyba potrzebujesz pomocy.
Chyba nie.
Chyba tak.
A gdzie jest mąka tu?
No właśnie, ty chcesz, żebym ci dała mąkę, to czyli najwyraźniej potrzebujesz pomocy.
No to pomocy.
No właśnie. Wpadłam, słuchajcie, na pomysł, żeby zrobić ciasteczka.
A ja... Tato, mamo, a pomożesz mi?
Tak, pomogę ci. Trzymaj mąkę, tylko na razie jej nie rozsypuj ani nic.
I sypam!
Dostałam przepis od Simona, który też robił ciasteczka, tylko że on robił na swoim vlogu typowo halloweenowe.
Dam do...
Miałam zgapić troszeczkę od niego, ale słuchajcie, nie mam czarnego lukru.
O!
Chyba że uda mi się to ogarnąć jakoś jutro i po prostu jutro udekoruję te ciasteczka właśnie na Halloween.
<laughs> Baby! O, dużo!
Mamy, tak, ale uważaj, nie wsypuj na razie. Mamy taką foremkę i mamy taką foremkę, z tego chciałam zrobić takie kościotrupy, jak zrobił Simon.
Mam to jest moja!
No dobra, no to zobaczymy, jak będzie twoje, zobaczymy, jak będziesz robił ciastka.
A ja będę.
I mamy taką gwiazdeczkę, stwierdziłam, że po prostu zrobimy, żeby były dwa rodzaje.
O!
Nie, nie syp, nie syp, nie syp. Dobra, słuchajcie, zaczynamy już robić ciastka, bo Maksymiliana tutaj...
To moje!
Nie, bo nie wiesz ile.
Ja wiem.
Rozbraja energia, więc żeby nie wysypał mi...
Mamo, ja sam.
<laughs> Żeby nie wysypał mi mąki, to ja to ogarnę i za chwileczkę do Was wracam.
Kaka, ka.
300 gram mąki i teraz przez sitko proszę wsypać. Powolutku,
Kaszlę już.
Powolutku. I teraz musimy robić tak. Trzymaj, rób tak. No co ty, przecież robisz sam te ciasteczka. No i teraz tak. No nie, nie, delikatnie, delikatnie. Musisz tak, o, no. Boże, to już czujesz, że to będzie taki syf, słuchajcie, no ale dobra. O, przesitkujemy ładnie mąkę. 300 gram mąki.
O, kończy nam.
No. Zimne, pokrojone masełko, 150 gram.
Ja już to zaczynam.
No proszę, 150 gram masełka. Wrzucasz ładnie tylko te kosteczki. Tego nie, tylko te, dobrze?
Pa.
A ja w tym czasie biorę cukier puder, bo będziemy potrzebować 70 gram cukru pudru. Słuchajcie, Maksymilian dmuchnął w mąkę i ma teraz wszędzie mąkę, nie?
Mamo, sypać już? Mamo?
Nie, nie tutaj, nie tutaj. Teraz 70 gramów cukru pudru. No, tak, wrzucaj. I sitkujemy.
Ja pomogę ci.
No, tylko, <laughs> Jezus, delikatnie. W każdym razie to sitkujemy, dajemy jedno jajko i miksujemy to robotem wszystko, albo ręcznie.
A jakim ja potem?
No, ten, mikserem. Tutaj, słuchajcie, zapomniałam wam dodać, że dałam jeszcze wcześniej łyżeczkę proszku do pieczenia.
Uuu.
No, mikserem troszeczkę zmiksowałam, ale... A, uważaj, delikatnie, bo się poczekaj, bo to się przykleja. Ale lepiej to zrobić ręką.
Mamo, nie, nie,
Na taką omasę. I teraz, no, teraz na godzinę do lodówki, taką kulkę. I po godzinie wyciągamy i formułujemy ciasteczka.
mamo, uważaj.
<laughs> Moi drodzy, ogólnie moje dziecko mnie wystawiło po raz już chyba kolejny i sama zaczęłam już robić te ciasteczka. Już jest druga tura w piekarniku. Nie nagrywałam wcześniej, ponieważ akurat w momencie, kiedy wyciągałam ciasto z lodówki, to przyszła do mnie koleżanka na herbatkę, więc stwierdziłam, wiecie, że nie będę włączać kamery i tutaj nagrywać i w ogóle. W każdym razie ciasteczka wyszły tak. Tutaj mam jedną turę, która została zjedzona już częściowo przeze mnie, przez moją koleżankę i przez Maksymiliana, ale ciasteczka prezentują się tak i są mega pyszne, naprawdę mega pyszne. Jeżeli przewinęliście do tego momentu i nie widzieliście, jak podawałam przepis, to teraz Wam szybko powiem. 300 gram mąki pszennej, 150 gram zimnego masła, 70 gram cukru pudru, jedno jajko i jedna łyżeczka płaska proszku do pieczenia. Wszystko to ładnie o, proszę bardzo, pożeracz <laughs> ciasta, on tylko tak przychodzi mi co chwilę mi juma ciastko. Wszystko ładnie miksujemy, wyrabiamy ręcznie, na godzinkę do piekarnika, na godzinkę to ciasto dajemy do lodówki, wyciągamy i wałkujemy, wycinamy tutaj ładnie foremki i do piekarnika na 12 minut na 180 stopni. Powiem Wam, że one są idealne. Dlaczego? Bo nie są ani za słodkie, ani nie są takie, wiecie, jakoś Mało słodkie, po prostu są idealne, musicie spróbować sobie je zrobić w domku. Ja się, moi drodzy, będę z wami już żegnać, ponieważ tutaj jeszcze mnie czeka jeszcze dwie tury ciasteczek, a już nie będę nagrywała, bo to już bez sensu. Muszę jeszcze umyć Maksymiliana, ogarnąć chałupkę standardowo, jak to każdy wieczór. Widzimy się, moi drodzy, w kolejnym vlogu, a wy nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i dzwoneczka. I oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama. No i widzimy się, tak jak mówiłam wcześniej, w kolejnym vlogu.